No dobra. Spróbujmy. Sytuacja nie przedstawia się zbyt sympatycznie. Oto biją dzwony, trąbią trąby i przychodzi do mnie śmierć. W celach wiadomych. W takiej sytuacji wypadałoby powiedzieć coś mądrego. Jakiś ciskający na kolana ostatni monolog. Coś, co będzie można zacytować w mojej biografii. Najlepiej pomóc sobie jakimś dobrym, klasycznym tekstem. Uczyńmy to.
Jesteś! Nareszcie! Czekałem na ciebie z utęsknieniem. Być albo nie być? Zapytał kiedyś ktoś. Być albo nie być. Oczywiście, że nie być. Bo czymże jest życie, jeśli nie czekaniem na śmierć? Czymże jest życie, jeśli nie krótką chwilą, okamgnieniem, przepełnionym cierpieniem i marnością? Być albo nie być.
Głowa lalki? Trochę to śmieszne.
Skąd ja ci w godzinę śmierci czaszkę wytrzasnę? Co ty myślisz, że po szafach kościotrupy trzymam?
Nie, nie, nie! Tak nie może być! Popadłem w niepotrzebny patos. Śmierć prędzej przyśnie, niż wysłucha mnie do końca. I kto zapamięta takie mętne banialuki? Moje ostatnie słowa muszą być mocne, takie z dokurwieniem.
Żeby śmierć choć przez chwilę zastanowiła się, czy chce zabrać takiego twardziela jak ja. Takiego groźnego sukinsyna.
Hej, koleżanko, zastanów się dwa razy, zanim weźmiesz mnie ze sobą. Bo z nieba zrobię drugie piekło. A z piekła tam to już w ogóle tym rozkręcę. Nie, tandetne. Zupełna amatorka. Inaczej. Grzecznie! Dawaj, malutka. Będę twoim rottweilerem. Będę ci... Będę... Wie.
Witaj. Nie musisz się przedstawiać. Doskonale wiem, kim jesteś. Czekałem na ciebie. Mam nadzieję, że zdjęłaś buty. Nie chcę, żeby oni myśleli, że zostawiłem po sobie syf. Wiesz, ty i ja jesteśmy sobie przeznaczeni. Ty, kościotrupie, jesteś strachem, a ja twoim reumatyzmem. Owszem, dzisiaj mnie stąd zabierzesz, ale ja będę cię żarł.
I kiedy będziesz szła spać, zmęczona odwiedzaniem innych umierających duszyczek, ja tam będę. No dawaj, spraw mi radość.
Spraw mi radość? Nie brzmi to zbyt nekrofilsko w tej sytuacji?
Tobie to się wszystko z jednym kojarzy.
Myślisz, że śmierć w ogóle ma takie myśli? Nie. Wersja skurwysyńska też nie przejdzie. Ludzie będą myśleć, że to tylko szpan. Zewnętrzna twarda powłoka, a w środku płacz i lament. Muszę być wychilloutowany. Jakby stary dobry kumpel przyniósł mi trochę trawki. Siemaneczko, mordeczko. Co jest? Co jest? Muzyka gra w niebiosach? Luz jest? Chyba mam. Siema, czaszeczko! Cieszę się, że jesteś. Schudłaś chyba. Ładnie wyglądasz. To co? Teraz się porządnie wyluzujemy. Wiesz, to będzie najlepszy chillout, jakiego można dostąpić, nie? Dobrze, dobrze. Można się było trochę zmęczyć na tym padołku, co nie? No, grzecznie. Pędzikiem, idziemy. Pędzikiem? Ty gadasz ze śmiercią czy jakimś ratlerkiem? Z kumpelą śmiercią. Tak gadasz z kumpelkami? Gdzie ty szukasz znajomych?
Śmieszną wersję też mogę sobie darować. Czy ktoś w ogóle by się z tego zaśmiał? Co ja teraz, biedny, zrobię? Muszę być przygotowany na śmierć. Muszę mieć jakąś dobrą mówkę. Bo jestem przygnębiony. Jestem zrozpaczony. Nie mam żadnej dobrej przemowy na łoże śmierci. A przecież śmierć może pojawić się w każdej chwili. Tak myślę. A ja co? Miałem kilka przemów i jedna gorsza od drugiej. W pierwszej próbowałem, wiesz, mądrze, intertekstualnie. Być, nie być. Wiesz, pytania retoryczne, metafory, a potem moja zabójcza puenta. Nie być. Bo to cierpienie tylko. I tak dalej. Bo nim nie jestem. Nie jest w tym życiu tak źle. W sumie całkiem miło, tylko chciałem mądrze, inteligencko. Ale stwierdziłem, że lepiej nie i próbowałem na twardziela. Nareszcie jesteś, czekałem, wiesz, ale jestem kozak, jak już mnie zabierzesz, to ja też będę cię męczył. Bo nasza walka to przeznaczenie.
Jasne, że idiotyczne. Nikt nie czeka na śmierć. Co by odbierało całą radość. Czekać na walkę, której nie można wygrać. Ale w każdym razie spróbowałem jeszcze inaczej. Żartobliwie. Czyli jakieś głupawe hej, czaszeczko, w końcu mnie zabierzesz i się naprawdę wyluzuje. Tego mi trzeba. I tym podobne teksty. Wcale nie. Dobrze jest żyć. Ze zdrowiem, z bliskimi, z marzeniami. Znacznie gorzej bywało i się chwaliło. Dobrze jest, kiedy się jest. Prawda?
O w kurwę!